Cześć widzowie w piątym już odcinku z serii Wyprawy. Mój kanał znajdował się wcześniej na telefonie mamy, ze względu na problemy, jakie zaistniały na YouTubie w moim telefonie. Teraz mam już nowy telefon z lepszą ostrością, dlatego takie błędy jak słaba ostrość na czwartym odcinku z tej serii już się nie powtórzą. I dzisiaj pochodzimy sobie po łące, żeby poszukać robali. Oczywiście będzie bardzo nieprzyjemnie, bo upał dokucza i to bardzo niemiłosiernie, ale myślę, że uda nam się ciekawe okazje znaleźć. I od razu na wstępie zachęcam do zasubskrybowania kanału, lajka pod tym filmem, o ile Wam się oczywiście spodoba, pisania komentarzy i oglądania poprzednich materiałów. Jeśli jesteście gotowi, zaczynamy. Gdy weszłam na łąkę, moją uwagę od razu przykuły wędrujące mrówki, poszukujące najprawdopodobniej miejsca, które będzie dla nich dogodniejsze ze względu na panujące upały. Rójka mrówek to masowe wyloty samców i samic tych owadów, które odbywają lot godowy, a następnie ich samce zdychają, natomiast samice odrywają sobie skrzydła, by stać się królową nowo założonej kolonii. Czy wiedzieliście, że robotnica mrówek zasypia krócej niż na minutę, jednak aż 250 razy na dobę? W lipcu i sierpniu na suchych łąkach często pojawiają się motyle z rodziny kraśnikowatych. Ich najpopularniejszym przedstawicielem jest kraśnik sześcioplamek, którego gąsienice odżywiają się na koniczynie. Mimo iż kraśniki to ćmy, latają w ciągu dnia. Dorosłe osobniki sygnalizują swoim jaskrawym ubarwieniem, że są one trujące i lepiej ich nie smakować. Związki te kraśniki pobierają z nektaru spijanych przez siebie roślin. Jeśli jednak nie zjemy ich, to nie mogą stanowić dla nas żadnego zagrożenia. A no i mimo dziennego trybu życia kraśniki zaliczają się do ciemy. Ten sympatyczny prostoskrzydły długoczułkowy to niegdyś rzadki, lecz dzisiaj spotykany już licznie długoskrzydlak sierposz, który występuje na murawach kserotermicznych, licznie obrośniętych niskimi krzewami i wysoką trawą. Jest on łagodny, lata rzadko i wydaje ciche dźwięki, a jego dieta stanowi głównie pędy roślin oraz ich owoce. Długoskrzydlaka można spotkać od lipca do października. Od większych pasikoników wyróżnia go również smuklejsza budowa ciała. Ten motyl to samiec listkowca cytrynka, czyli jednego z najdłużej żyjących motyli. Samice tych owadów mają skrzydła o białym zabarwieniu. Ich kształt, przypominający liście, Służy mu do kamuflowania się podczas snu zimowego, z którym łącznie może żyć nawet 11 miesięcy. Listkowiec cytrynek wydziela lekki zapach cytryny. Ten pożyteczny złotok należący do sieciarek jako forma dorosła odżywia się pyłkiem, jednak jako larwa pożera 400 mszyc i 200 jajstonek w ciągu życia. Dorosłe osobniki złotoków chętnie zimują w naszych budynkach. Nie wyrzucajmy ich więc, ponieważ są naszymi sprzymierzeńcami. A tutaj zawisający w powietrzu samiec szablaka krwistego, czyli ważki różnoskrzydłej, która w czasie spoczynku trzyma skrzydła rozłożone w przeciwieństwie do ważek równoskrzydłych, do których zaliczają się na przykład świtezianki. Ważki potrafią osiągnąć prędkość nawet 80 km na godzinę. A tu ciekawa, odżywiająca się na ogół sokami roślinnymi błonkówka, czyli swędosz pajęczarz. Jego samce giną po kopulacji, natomiast samice zimują, by wylecieć w marcu i polować na pająki. Paraliżują ofiary, by zakopać je w norkach o głębokości 10 cm, gdzie z większej ofiary wylęgnie się samica, a z mniejszej samiec. Larwy żerują na pająkach 2 tygodnie, by wykluć się w lipcu. A tu bardzo niepozorny czerwończyk uroczek, którego gąsienice żerują na szczawiach. Wytwarza on w roku 2 pokolenia, w maju oraz czerwcu i w lipcu oraz sierpniu, lecz na południu Polski czasami pojawia się trzecia generacja. Niepozorny, ale może komuś się podoba. Oto zamieszkujący bardzo suche i ciepłe, dobrze naświetlone murawy siwoszek błękitny, czyli konik polny, a więc prostoskrzydły krótkoczułkowy. Jego nazwa pochodzi stąd, że gdy zostanie zaniepokojony, wysuwa niebieską parę tylnych skrzydeł, lecz jego kamuflaż sprawia, że na podłożu jest wręcz niewidoczny, odżywia się roślinami. A to kolejny czerwończyk, czerwończyk dukacik i mimo że należy do rodziny modraszkowatych, ma on skrzydła zabarwienia czerwonego. Lata on od czerwca do sierpnia. A tutaj karmienie samicy tygrzyka paskowanego świerszczem. Wiem, że jest to samica, ponieważ jest ona duża i ma charakterystyczne paski na odwłoku, których nie ma u bardzo małych samców, często zjadanych podczas kopulacji.
Tygrzyki paskowane niegdyś były pod ochroną, jednak dziś stały się liczne, a ich zygzakowate sieci należą już do częstych widoków na łąkach i murawach. Dorosłe tygrzyki występują od lipca do października, a młode zimują w kokonach. Choć w środowisku naturalnym kruszczyce odżywiają się kwiatami oraz sokami drzew, w hodowli można z powodzeniem karmić je jabłkiem. Należą one do rodziny poświętnikowatych, tak jak chrabąszcz majowy, a w czasie lotu nie wysuwają pokryw. Można je spotkać od kwietnia do września. Oto zbierająca pyłek robotnica trzmiela. Wiosną zapłodnione poprzedniego roku królowe trzmieli poszukują miejsca, gdzie mogą założyć gniazdo. Najczęściej są to nory ziemnych ssaków. Tam zakładają nową kolonię. Jesienią z niezapłodnionych jaj wylęgają się samce, które zapładniają przyszłe królowe. Choć z reguły są bardzo łagodne w odróżnieniu od pszczół, trzmiele mogą kąsać wiele razy, a zimę u tych owadów przeżywa tylko przyszła królowa. Trzmiele nie produkują miodu, ale są równie ważne jak pszczoły w zapylaniu kwiatów, z których powstają później owoce. A to samica wojsiłki. W odróżnieniu od samca nie ma cęgów na odwłoku przypominających te od skorpiona. Te jednak służą wojsiłkom tylko do celów kopulacyjnych. Samice składają jaja w ziemi. Owady te odżywiają się najczęściej martwymi owadami, które wykradają z sieci pajęczych. Ale nie martwcie się, wojsiłki nie stanowią żadnego zagrożenia dla człowieka. No i na dzisiaj to by było tyle. Dajcie znać, jak odcinek Wam się podobał. Oczywiście zachęcam do lajka, suba, pisania komentarzy i oglądania poprzednich filmów. Hej!